Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu sześćdziesiąt sekund z kolekcji eaglemoss. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sześćdziesiąty trzeci zestaw z siedemnastego numeru kolekcji, a potem złożymy sobie oparcie tylnego siedzenia. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw sześćdziesiąty trzeci zawiera oparcie tylnego siedzenia, plastikowe z elementami takimi trochę gumowymi. Panel oparcia tylnego siedzenia, plastikowy z tym meszkiem charakterystycznym i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie oparcie tylnego siedzenia oraz panel oparcia tylnego siedzenia i jedyne co, to przykładamy, bo tutaj mamy otwory. Ten chyba nawet jest niewypełniony, co pewnie tak spowoduje jakieś problemy. I tutaj mamy i tu. Najpierw zajmę się tym otworem. O, no dobra, to tylko taki. O, już zrobione. Dobra, więc musimy wetknąć. Tutaj mamy sworznie, tutaj mamy otwory. Próbujemy to dopasować. O, i wciskamy. Och, brutal. Tu bez brutala, a tu było słychać wyraźnie. Ok, teraz bierzemy sobie w drugim kroku yy, ten element, który układaliśmy w poprzednim odcinku. I teraz tutaj mamy ten zawias. Jak mamy siedzenie, tak tymi elementami pionowymi wyżej. Tu otwieramy ten zawias i przykładamy o właśnie w ten sposób, żeby tu, była, tu był widoczny otwór, tu widoczny otwór i tu widoczny otwór. I teraz weźmiemy sobie śrubkę P S piętnaście, która jest bardzo malutka, i przykręcamy. Na razie wiadomo, przykręcimy sobie po środku. Ok. Kręcę, ale najwidoczniej nie trafiam. Jeszcze raz. O, jest. Ok, teraz już nam nie będzie odpadało. Bierzemy następną śrubkę.
Ok. Składa się i rozkłada tak jak powinno. No, to tyle. Tak właśnie się prezentuje oparcie tylnych siedzeń. No i właśnie tu jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, że dopiero teraz mamy mm, ten element składania, bo połączyliśmy ten zeszłoodcinkowy panel z oparciem siedzenia i teraz dopiero to może być składane w jakiś sposób. Jak? Jeszcze nie wiem, ale pewnie się o tym dowiemy niedługo. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na mojego Discorda. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie dolny prawy tylny panel wykończeniowy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!